Serdeczne gratulacje dla trenera Przemka, dla trenera Bartka, dla fantastycznych zawodników, a w szczególności kibiców.
Bardzo się cieszę. Jestem niezmiernie szczęśliwy i gratuluję naszym chłopcom z Pelplina i ze Starogardu tak wspaniałego sukcesu. Jutro i w niedzielę będziemy trzymali kciuki. Pelplin w półfinale.
To były niezwykłe emocje. Czegoś takiego w Starogardzie nie było bardzo dawno. Juniorzy pokazali, jak należy grać w koszykówkę.
Przegrywaliśmy 10 oczkami w pierwszej połowie. Udało nam się wrócić zwycięsko. Chwała chłopakom za powrót, za bardzo dobrą obronę. Zagraliśmy agresywnie i wygraliśmy.